Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Aloha, widzę, jesteśmy znowu w...
Exiled. <laughs>
Jak ta gra się nazywa? W Enshrouded. I dalej zwiedzamy okolice miasta.
Enshrouded.
Wyjedzonego przez yy... wilczki. Prawdopodobnie. O, pomidorki.
Ja jeszcze.
Ciekawe, czy tu się co chwilę odnawiają te roślinki. Jak tak, to trzeba będzie wracać co jakiś czas tu. Darmowe jedzenie. A tylko pewnie wilczki też się odnawiają. Ten kwiat dał Aurelari. Nie wiem, do czego jest.
A, flashbang. Gdzie byliś? Byłeś.
Dobra, chodź. Kurde, to szczurku.
Tak jak schodzę, jestem jeszcze na górę. To mnie przeszukane.
Kurde, jakbym grał w Gothica czy coś w tym stylu.
Aha, tutaj byłem.
Idziesz i tu jakieś randomowe stworki se chodzą.
Przeszukany, dobra.
To mi wygląda jak zasadzka.
Dajcie się.
Czekajcie. Wejdę na górę.
Kostek jeden.
Kurde, nie. I skąd to co ten moja postać robiła?
Dobra, ma mam.
Dobra, wlazłem. Kurde, i na złość to nie była zasadzka. Tylko po prostu przejście.
Jesteś pewny?
Jak ja mam się wspinać? Tu ewidentnie da się wspinać, a nasza postać nie potrafi się tak wysoko wspinać.
Weźcie na dół. Krzemień. Dlaczego krzemienia? Okej.
Hmm. Po lewo to jest bardziej. To na górę muszę wyleźć jakoś. No oczywiście haku nie ma.
Jak próbujesz wejść?
Tak. Weź mi pomóż.
Gdzie na górę chcesz wejść?
To jeszcze chyba o hakach nie słyszeli.
O, ty już jesteś na górze.
Pszczółki!
Citerku, jak ty tam wlazłeś?
Aha, kuźwa. Mam chujową broń na pszczółki.
No mówię, że właśnie oglądałem gostka, którego cały czas pszczółki cisnęły. Już idę ci pomóż. A, no, poradzię sobie.
Jest.
Ile tu miodku jest?
Ja broń, ale da się jej zabić.
Ścinamy te drzewo.
Okej, przecież go miałem na chwilę. Bo dostałem wejście, nie musiałeś się męczyć.
Mhm. Dam radę. Nie narzekaj.
Tak jest, gdy chodzisz nie, droga, nie drogami, sobie byle gdzie łazisz.
Jakiś cudem mnie nie trafił. Oj, tym razem do ciebie pobiegli, o dziwo. Hmm. Nie zgadnę piąty poziom? <laughs> Nie, trzeci.
Trzeci. O.
Bombka.
Uhu!
Serio nie trafiłeś? Uuu. Mega gostek jakiś. No, kradzieju.
Wodę.
O. Łażę, łażę, tam u góry siedzi. Hehe, jestem mądrzejszy od was.
Chyba trafić go nie mogę. Auć, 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 auć. Serio? Przez głowę ci przeleciał ten pocisk? A to nie staje wspomnienia w tym.
Mam odporny na przebijające.
Serio, ja mogę dwa razy tylko strzelić już. Już nie mam y, many.
O.
Dlatego jeszcze nie mam odblokowanych tych pocisków.
A, to jego głosek jest.
Mhm. Czekaj, wejdę tam do niego. Serio, Wise sobie życie odnowia już. Ui!
Auć.
Nie chciałem to, tylko zebrać.
I mi strzał powoli.
O, jakie platformy.
Brawo.
Lewe, lewe.
Mm.
Zero bombki? Co?
Ukryłem nasz łup. Zbyli nie zasługują, by dzielić się, by dzielić się z nimi tak dobrym łupem, więc ukryłem najlepsze kawałki w miejscu, w którym nikt nawet nie pomyśli. Nasz jaskinia na tyle dobrze, że nie muszę... Nie, nasz jaskinia na tyle dobrze, że nie muszę dodawać ani słowa więcej.
Jak łatwo nam w ogóle poszło ściśnięcie ich. To to super, zaraz bo wyskoczy. Ciśnie. A propos. Wilkomowa.
Ukrył gostek. Budowali.
Uff, nie mogę się ruszyć, mędu. Co to za wolko? Citersko.
Oni próbowali się tutaj dostać do tych drewnianych maszyn.
Czekaj, pozbierajmy to najpierw wszystko.
Stali.
<laughs> Wepchaj mnie do trafina.
<laughs>
Bombki tylko. O, pićku. Wlał wodę i nie zrobił tego masła w końcu. Oni się dostali w ogóle, jakbyś nie zauważył.
Mówię, że się dostali.
Dobra, chodź. Idziemy goska obudzić.
Ile ich tu siedzi?
Nie mam staminy.
Lepiej wyjdźmy. To będzie łatwiej na zewnątrz walczyć. Oni przyjdą, spokojnie. Ile ich lezie?
Ile was?
Ja wchodzę na górę.
O, on broni się! Auć, zablokowałem.
Jeden zabity. <laughs> Wziął, wysadził mu pod twarzą. Zostaw tą drabinę, gościu. Aż zebrałeś wszystko, dobra. Jednego skopałeś, wstałeś, zesrałeś się.
Nie mam stamina, ty wziąłeś i go obudziłeś wszystkich.
Nie, nie obudziłem ich, po prostu strzeliłem sobie do nich.
Właśnie obudziłeś ich. To nagle mam minus sześćdziesiąt staminy. sześćdziesiąt procent.
Dzień dobry! Ała! Ała! Prawie zdechłem. Jakbyś jeszcze raz strzelił.
U niego końca jest. Zejście na dół jeszcze jest.
Ej, poszedłem na górę. Chodź na górę.
Zauważyłem.
Ile was tu znowu, ja pierdzielę.
Ja nie mam uniku.
Ci szybcy nie są odporni w ogóle na moją magię.
Dobry?
A!
Ciochu!
Mów się.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że sam przyszedłeś.
Tak.
O, kuźwa! Lag w flagowy prawie zginąłem. Weź go ode mnie.
No to biegnij w moją stronę jeszcze, a nie biegniesz gdzieś nie wiadomo gdzie.
Jak?
Przewrót. A, zbierz tego.
Ja, ja przez laga zginąłem.
Hmm, blame box.
Mhm. Idę, idę nagle, to mnie stopuje.
A oni tu się próbowali bronić. Przebudź. O, można naprawić. Klepu, klepu szkieletka. A i tak ich wygląda kowadło naszych ludzi. I tamte z ostrzem kowadło było przerobione przez tych złych. No wszystko kuźwa tu porozwalały łajzy. Alchemik tylko przeżył.
Mhm. I mi też jest... Auć.
<laughs> Chodź na dół jeszcze.
<laughs>
Kurde, podoba mi się takie coś. Taki wygląd. Jeszcze nasze goski miały. A nie jakieś krasnoludy, których kuźwa nie znamy. Gdzie to zejście jest? To jest. Poczekaj, odpoczniemy chwilę. No usiądziemy sobie wygodne te schody.
Myślisz o schodach. <laughs> Jeśli na betonie dostaniesz wilka. Suń się.
Nie wiem, czy to jest beton. Skrzyneczka.
Chciałem zjeść surowego mięsa i stracić życie.
Szybko, szybko, bo to kolce są... A, nie, nie ma. O, to, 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 to dla ciebie.
To,
Nie liczę z tej jednej rzeczy.
to śmierdzi ten surowe mięso.
Trzymaj to. To jest twoje.
Uuu.
Siedem ataku, serio. A, ale legendarne, dobra, dobra.
Mięso.
Wybaczam.
To samo dosłownie.
Ale legendarne. Opłaca się zaglądać. Dmuchać ścianę. Szybko, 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 szybko. Że biegłeś? A, ty jeszcze czekasz. <laughs> Alfa, alfa. To co, idziemy widzowie do domu alchemika obniuchać. Chyba że to jeszcze coś do zwiedzania jest.
Po prostu.
Ale on chyba będzie miksturki robił, a nie magię. Mam nadzieję, że magię. Skrytka grabieżców. W pobliżu jest. Idziemy do skrytki grabieżców? Akurat. I ostatnia podróż.
Nie wiem.
W ogóle to jest nasiono podejrzliwości. W ogóle tego znaleźć nie mogliśmy, widzę. To jest godzina w ogóle dwudziesta.
Spać.
Nie. Już czytałeś?
Tak.
Tak.
No.
W tą stronę.
Hmm? Coś uporło mnie.
<laughs>
Uf, o, są stopy. Uf, są stopy. Uf.
O! <laughs> Jakiś komarek potężny. Więc kuźwa. Nie opłaca się tej broni strzelać, jak oni biegną.
<laughs> Kostko! Tak nie mogę.
Mm, moje pociski też go trafić nie mogą. Bo jest na granicy zasięgu.
Tylko, że go tak jakby mnie jeszcze uderzył.
A, ja tu wszystkich pozabijałem. <laughs>
<laughs>
Ich pouszkadzałem, ja ich dobiłem. Jeszcze się skalczyli swoją pułapkę, łośki. Znowu przełączę przez przypadek.
Auć, auć, auć.
<laughs> Jak tam się umiera?
Tylko dodałem.
Niby gledana broń, tak się szybko niszczy. Piesek się na ciebie patrzy, jak zbiera rzeczy. Kurde.
Dobra, składa na psinki.
W końcu psinki nas na hita nie zjadają.
E?
To.
Czemu słyszę dwa swoje kroki?
Bo pod okami się potknąłem.
A.
Skrzyneczka. No jak to dla ciebie? Wiesz.
Ostrze lamentu. Eleganckie sztylety.
O, kolejna skrzyneczka.
Cześć.
Skarbomki.
To jest broń krótka? Czy długa? Średnia. Ognisty mieczyk. A, on nie zadaje nic magicznych.
Serio?
Zwykłe.
Takie łośki miały taką magiczną broń?
Mhm.
Skąd ziemię wykopałem?
To, że sami ich nie używali.
Ech, tą ziemię to ja już nie chcę. Już mam tyle w bazie, że nie mam co z nią robić. Usuń.
A to to ostrza. I przeznaczone na, na zatrucie celu, gdy ulepszę. Ostrzały.
Tak, idziemy. Patrzcie, morzeczki. Ech.
Ciach, ciach.
Jeszcze tu jest jakaś skrytka. W którą stronę tam?
Ostatnia podróż.
Tam jest. Pewnie jakieś pierdziu pierdziu w książce i, i gówniane rzeczy dostaniemy. Skrytki bardziej się opłacają dać.
Tę skrytkę piesów się opłaca nieraz odwiedzać tego czasu do czasu, bo rzeczy będą się respiły. Jak się rzeczy zrespą, to może coś lepszego wleci, albo po prostu gówno, które będzie można zrobić na te runy.
No właśnie. No właśnie.
Ulepszyć.
I z legendarnych rzeczy mi się wydaje, że o wiele potężniejsze będą wypadać.
No tak, bo pospolite mają ją zero ulepszeń, zielone mają...
Czemu tu? Czemu tu zboże rośnie hodowlane? To nie jest dzikie nawet.
Dzikie pewnie. Eee, zielone mam jedno maksymalne ulepszenie.
No dzidzie słyszę, czyli gdzie są szczurki.
Niebieskie mają dwa. Fioletowe mają trzy. A złote mają e, cztery. Nie, pięć! Złote mają cztery, dobra.
O, domek.
To w sumie tak samo jak, jak w, jest w tym. W Fortnite Ratowanie Świata. Tam też masz takie różne poziomy tych broni i każdy, znaczy rangi. Te rangi broni one, no kolory w sumie.
Tak w większości gier. W, to wcale nie...
W większości.
To nie musi być Fortnite.
Ale pamiętam z tego.
Ała, ała, ała.
Ciach, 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 ciach.
No, a w większości gier też rozbierasz rzeczy i, i, dostaje, i dostajesz tam jakieś elementy,
Ale inaczej to sposób działa.
których nie z innych rzeczy nie dostaniesz.
Tam, bo też powiem rzadkości, tam masz yy, w tej grze, a na przykład taki moment z Human, yy, to tam masz tak jakby tiery tych broni.
Hmm. Teraz musimy, musimy tu sobie popatrzeć.
Podobne, ale tiery. Są też rangi, ale rangi to nic nie zmieniają. Oprócz to, że mogą mieć więcej obrażeń.
O! Krzeszonko.
Do wskrzeszenia się.
Kurde, w każdej grze tak powinno być. Wskrzeszenia. To sobie wyobraź zapierdzielać z baza tutaj. To znowu gostki wyjedzone przez wilczki?
Parę spokoju. Na razie nie mam. Wilczki w dużej ilości.
Nowy poziom w końcu.
Tak, ciach, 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 ciach. Unik. Ciach, ciach, ciach. Nie mogę zrobić uniku. Ciach, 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 ciach.
Jak ci pomóż? Wilczka są teraz potężniejsze, cię mam czwarty poziom.
O, tak nie mogłem.
Wilczek cię gryzie!
A!
<laughs> Wilczek go obgryza, ledwo go prawie by trafił, a ten, a ten mm, zbiorę co zbiorę.
<laughs>
Włókno zawsze się widzowie opłaca zbierać, bo włókno się ciężko zbiera. Normalnie.
Że słabo się respi, a dużo go potrzebne. Czy nawet mam dużo nitek, więc aż tak szybko nie będzie potrzebne.
Mhm. Mhm. Poczekaj, aż będą jakieś kolejne rzeczy się odblokują. A, coś było tu?
Zbroję.
A nie.
Mogłem się kiedyś trafił nagle takie.
<laughs>
Nie mogę worka trafić.
No gostek się zestrał? Tak, dwóch gostków się zestrało.
Śmierć.
Teraz biorę ich.
<laughs>
Żeby wstyd wyłączyć. Czemu to na czerwono się świeci?
O, right.
A dwa łóżeczka. Kuźwa może sobie randomowy domek przerobić, ale my chyba najlepsze miejsce na dom znaleźliśmy, tam wszystko jest.
O. Chyba też. Łóżeczka, można spać.
No mówię.
Czy jeszcze więcej łóżek?
A tu drzwi w ogóle były.
To nie ma wejścia na górę? Próbujmy się gdzieś na górę.
No. Tam. Nie mam pochodni, to nie poświecę.
Też nie.
Rozwaliłem ją szafki.
Hm. Łóżeczko.
Gdzieś w tych ciemnościach muszą być schody.
Mhm.
Poświecę sobie. Różdżką.
To jest... A, ognisko, okej.
Tylko wanna. Jesteśmy biedaki, nie ma wanny.
Chodź spać może.
Jak spać, jak jest dzień? Nieważne, nagle się noc zrobiła.
Noc jest.
To tak natychmiast.
A jak jest to razy trzydzieści prędkość. A jak jak to jest razy sześćdziesiąt. To tak jak będzie trzech spał, to będzie razy dziewięćdziesiąt?
Chyba ta...
Niu.
Nie, mi się wydaje, że od ilości graczy to zależy. Jakby... Jakby było tych więcej graczy, to ten. Dziewaczu.
Podaj mi maksymalna stamina.
To ty byś mniej miał. Dobra, szukaj tego wejścia. Nic, nie ma nigdzie tych schodów. To jest ukryte chyba gdzieś, trzeba kliknąć pewnie.
Głęboko? Nie wiem.
Się przebijemy przez dach. <laughs>
Hm.
Kurde, gostek się co sekundę męczy. W ogóle latające miasto tam jest.
Gdzie?
W oddali. Będziesz tam iść.
Gdzie? O.
Mm.
To jest tam, jakbyśmy tam byli już.
Słyszysz, tam da się wlecieć.
Czego to patrzę?
O, jaskinia.
Gdzie ty już wlazłem?
Wyjedzone gostki. Wilczku. Tak, masz rację. Ty będziesz kolejny. Trzeba gdzieś wysoko wejść i wylecieć przez dach. To kuźwa, gdzie to jest wysokie miejsce, tam jest. Coś mi się wydaje, że tam będzie jakaś legendarna rzecz ukryta.
Mhm.
E, Dawid, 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 Dawid. Idź tam na wieżę, weź tamtą skrzynkę.
Mhm.
Tamtą skrzynkę weź.
O.
Ja spróbuję wylecieć przez ten dach.
Serio pomidory w takim miejscu rośnie?
Nie mam miejsca.
Pajączki!
Plecak. Tu, tu, tu.
Pajączki znalazłem jeszcze. Że to miejsce... A nie jest zaznaczone, sanktuarium płomienia, trzeba będzie tam przejść, ale widzowie... Dla was to chyba będzie zaraz koniec odcinka, bo już... O, co ty mój gosku robisz? Boku się. Łygu, łygu robił przy ścianie.
Pajączki. Auć.
Dobra, udało mi się wejść. Kurde, ten kamień coś mi się wydaje, że... Mgła w ogóle, mini mgła jest.
Auć. Panie pajączku!
Z robaczkami malutkimi.
Pomóż mi, bo zaraz zginę.
Nie mogę, wlatuję przez dach. Jeszcze za nisko.
Pajączki zatruły.
Nie doleciałem. Za nisko jeszcze. Nie, tam trzeba się dostać, bo tam mi się wydaje, że legendarna rzecz jakaś jest ukryta. By tak z dupy nie było...
Dopiero schody po prostu dać.
Hmm. Kuźwa, jak tam się dostać? Tu jest jeszcze wysoka góra. Z niej się uda polecieć. W ogóle, ja się pierdzielę, warsztat mogę zrobić. Sznurek potrzebuję. Zrobię sobie zaraz tam sam schody.
Hm. Tak skwierczy.
Wymaga obszaru do zabudowy, serio?
Kropeczki z mgły!
No tak, no mówię, że tam robaczki są. Nie. Jedzonkowy gostku. A, tylko pojedyncze, bo nie mam młotka.
Cia.
Podbuduję się jak w Minecrafcie. No, <clears throat> mój gostku upośledzony. Prawie wlazłem, to mój gostek nagle. Oso, obo se polecę.
I akurat będziemy mieć w okolice. Pierdolę, gostku. Trzeba rzadko skakać.
Patrz.
Pajączki?
Nie, gostek.
Serio, nic tu nie ma.
Bogowo. <laughs>
Co za scam. Mówię, jakaś legendarna rzecz tu ukryta będzie. Nie. Lepiej nic nie wsadzać. No ale przynajmniej mamy teleport w tej okolicy. Można szybko podróż? Dom poziom pierwszy. Tak, nie skasało się nam stary dom. Wyłaź stąd. No ja już utknąłem teraz. Serio. Let me, let me out. Dobra, chodź do bazy, mamy tu teleport, chodź do bazy. Na razie widzę, trzymajcie się.
Na razie.